Pomocy.
Save your voice, Brooke.
Nie zdzieraj gardła.
We need to talk.
Musimy pogadać.
He didn't mention I just wanted you to know that I had no idea she planned to give up London for me.
Nie mówił, że ma dziewczynę? Nie wiedziałem, że dla mnie zrezygnuje z Londynu.
I found a secret safe in my mom's bedroom, and inside there was a note with a phone number on it.
Znalazłam sejf w sypialni mamy. W środku był numer telefonu. To nie zwykły telefon, a dziwne urządzenie, które znalazłem u matki.
It's not a normal phone. It's some weird device I found in my mom's bag. Something is going on.
Musimy ustalić, o co tu chodzi.
We have to figure out what it is. You think Brooke saw this here?
Brooke to widziała?
Brooke! When Brooke was gone all day, where was she?
Gdzie była Brooke, kiedy zaginęła?
How can you do this to me?
Czemu mi to robisz?
You don't know much about your mom, do you?
Niewiele wiesz o swojej matce, tak jak ty o swojej.
Doesn't seem like you know much about yours either.
I made a terrible mistake.
Popełniłam okropny błąd.
She couldn't stand Daniel, and now suddenly she's all over him.
Nie znosiła Daniela, a teraz za nim szaleje.
But I can't change my mind.
Nie mogę zmienić zdania.
Besides, your mom agrees with me.
Twoja mama się ze mną zgadza.
Your mom was a wonderful woman and a hero, and she's dead.
Miałaś cudowną mamę, ale zginęła jak bohaterka.
My mom is alive and well, and I can't even look at her in the eye.
Moja żyje, a nie mogę jej spojrzeć w oczy.
You remember how I used to get so mad at Dad when he would talk about Mom as if she's still alive?
Kiedyś wściekałam się na tatę, że mówi tak, jakby mama żyła.
What if he was right?
A jeśli ma rację?